Dzień dobry, witam w Pasiece na Medal po długiej nieobecności na kanale. Mamy dzisiaj pierwszy dzień takiego troszeczkę słońca, pszczółki się oblatują pięknie. Po raz kolejny, jasna sprawa, ale po długiej przerwie. No, zima była w miarę łaskawa co do zimowli. Pszczoły wyszły w miarę w dobrej kondycji, no, aczkolwiek pojawił się inny problem. No, na naszym obszarze ostatnie 2 tygodnie to jest plaga złodziei, kradną pasieki na potęgę. Znajomi tutaj z okolicy dzwonią, są zatrwożeni, że no, znikają całe pasieki. No cóż, no mówię, ciężko, bo naprawdę każdej takiej sytuacji każdego szkoda z tego względu, że no, pracuje cały, cały rok na to, poszerza pasiekę, tworzy nowe rodziny, żeby na przyszły rok to wyglądało jakoś troszeczkę inaczej, każdy się z nas cieszy. Zajeżdżamy do pasieki i nagle okazuje się, że nasz dorobek, na który pracowaliśmy ostatni sezon, no nagle zniknął. No i tu pojawia się naprawdę straszny problem, no bo ja rozumiem wszystkich ludzi, nieraz miałem z takim czymś do czynienia, tylko że no przy wielkiej ilości, no to te straty takie, gdzie załóżmy ginie 5 uli, 10, 15 w ciągu sezonu, gdzieś tam między pożytkami, bo są takie sytuacje, to tam bez dwóch zdań. No to no nie jest to takie tragiczne, ale jeżeli ktoś ma 20-40 rodzin, nagle się okazuje, że praktycznie wszystko jest wybrane, no to ręce opadają. Jest to no, niewiarygodna strata, olbrzymia i no, szczerze mówiąc nie do określenia. Jeżeli ktoś miał z takim czymś zdarzenie, no to wie, o czym mówię. A tych, którzy jeszcze nie mieli, no to niech robią wszystko, żeby w jakiś sposób zabezpieczyć te rodziny, żeby nie stały gdzieś tam na widoku nieogrodzone czy coś w tym stylu, bo czasy robią się coraz gorsze i podejrzewam, że takich sytuacji raczej nie będzie ubywać, tylko będzie przybywać. Nawet gdy się ten złodziej znajdzie, czy coś w tym stylu, no to szczerze mówiąc te rodziny no na pewno nie będą w taki kondycji jak przed takim aktem. Także uczulam, starajcie się myśleć o tym, że coś takiego może mieć miejsce i starajcie się zrobić wszystko, żeby zapobiec takim sytuacjom. Wracając do pszczół, tak jak wspomniałem, na kunę nie ma sposobu, szczerze mówiąc. Jeżeli ona już sobie znajdzie jakiś otwór, no bo z reguły w tej chwili mamy denice osiatkowane, one są w zimie odsunięte. Ta siatka aluminiowa kompletnie nie zabezpiecza. Przed myszą owszem, ale przed kuną no niestety nie. Ona jest miękka, kuna potrafi ją zgryźć, zrobić sobie otwór, wyszarpać tą siatkę, wejść i zrobić kipisz w ulu. Jasna sprawa, one kuny wybierają słabsze rodziny. No i niejednokrotnie podchodzą do takiej rodziny, żeby tam zrobić to, czego byśmy sobie nie życzyli. Pszczoły w tym roku, no mówię, wyszły z zimy w miarę w odpowiedniej sile. Jest ok. Można powiedzieć, że porównując do ostatniej zimowli, no jest proporcjonalnie podobnie, także nie ma na co narzekać, aczkolwiek ja mówię, no ta sytuacja z drugiej strony, bo szczerze mówiąc ci, którzy słyszą takie rzeczy, że kradną, że tutaj, no to automatycznie pojawia się niepokój i takie jakieś myśli, gdzie sprawdzamy i kontrolujemy, latamy, szukamy. No nie o to chodzi, no ale no cóż, no musimy się z tym zmierzyć. Chciałbym Wam jeszcze też pokazać, jak zimują odkłady pszczele w ulu odkładowym, który jest szczerze mówiąc kompletnie nieocieplony. Na cienkiej ściance. Dzisiejsza, to znaczy tegoroczna zima była dosyć taka mocniejsza, jak te, które pamiętamy z ostatnich lat. Mimo wszystko pszczółki sobie pięknie dają radę. Nie zależy to od tego, że ul jest ocieplony. Ocieplony ul jest fajny na wiosnę z tego względu, że pozwala rodzinie takiej młodej pszczelej utrzymać większy komfort w utrzymaniu temperatury, a te jesienie, które my mamy, moim zdaniem no fajnie jest, jak gdy ten ul jest chłodniejszy. Wtedy one w te takie mniej słoneczne dni latają, troszkę mniej i to akurat mi się zdaje, że jest dobre. A na wiosnę, jeżeli ona wychodzi w dobrej kondycji, to też taki zimny ul nie jest wcale jakimś tam negatywnym sposobem na trzymanie tego, a przede wszystkim konstrukcja jest dużo tańsza. Każdy jest w stanie sobie ją zrobić sam i niewielkimi kosztami i jest to pomocne. Ja akurat robię te uliki odkładowe na pełnej ramce, bo tylko z takiej korzystam, nie robię żadnych połówek, żadnej osiemnastki. Standardowa ramka wielkopolska i tak to u mnie wygląda, zimują pięknie. No i jestem z tego zadowolony. To wszystko, co chciałbym dzisiaj powiedzieć do Was. Życzę powodzenia. No pewnie się niedługo spotkamy. Zrobimy już być może jakiś wgląd do rodziny, coś takiego. No na razie dbamy o to, żeby kontrolujemy, żeby pszczoły miały odpowiedni zapas pokarmu. Fajnie jest, jak mamy gdzieś tam w zanadrzu jakiś tam pyłek, żeby je też wspomóc, bo tych dni lotnych póki co no, nie ma za dużo, a do rozwoju no niestety ten pyłek jest no, niezbędny. Im więcej go w ulu, tym lepiej dla pszczół, bo jasna sprawa, one wtedy są w stanie wychować więcej czerwiu młodych pszczółek. Żegnam się z Wami i zapraszam na kolejny odcinek, w którym pokażemy już coś z pasieki. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz. Do zobaczenia.